Witam wszystkich serdecznie. Materiał od gry wideo odnośnie Snake Eater remake'u Metal Gear Solid trzy. Obejrzyj zanim kupisz, czyli coś dla mnie, bo e, oczywiście będę musiał kupić. No, najpewniej kupię, ale to i tak zobaczymy dopiero jak wyjdzie. We wtorek wychodzi mm, Early Access, H T F. <laughs> E, w czwartek wychodzi pełna wersja, znaczy pełna wersja, premiera opóźniona y, dla biedaków. Zobaczymy, y, z tego co wiem, to jest po prostu jeden jeden praktycznie remake, y, bez żadnych konkretnych zmian. To jest bardziej, bardzo duży remaster, no bo gra oryginalnie jest z dwa tysiące czwartego roku. Zobaczymy, co nam ma do powiedzenia, a nawet nie Skurik, nie? Skurik.
Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku Zanim Kupisz, czyli serii, w której w prosty i przystępny sposób przedstawiamy Wam najważniejsze informacje o nadchodzących premierach, tak abyście mogli dokonać świadomego zakupu.
Tak, tak.
Dziś na tapet weźmiemy nadchodzący remake trzeciej części Metal Gear Solid z podtytułem Delta Snake Eater. Z racji, że jest to remake trójki, co może to niektórych zdezorientować, to postaram Wam się przybliżyć oryginał, zrobić krótki zarys fabularny, pokazać, czego można się po grze mniej więcej spodziewać oraz główne zmiany tego remake'u względem oryginału. Jeszcze tak zanim zaczniemy, chciałem wam przypomnieć o sekcji Podbij, którą jeżeli oglądacie na telefonach będzie gdzieś obok komentarzy.
Oj, tak, jest taka sekcja.
Jeżeli klikniecie w magiczny przycisk, który gdzieś tu będziecie mieli filmik z instrukcją, o co mi chodzi, pomożecie nam się rozwijać. Więc już tak bez zbędnego przedłużania. Cześć, jestem Skurik, a to jest Zanim Kupisz Metal Gear Solid Delta Snake Eater.
Mhm.
Zacznijmy od tego, o czym w ogóle jest Snake Eater. Trzecia część serii jest tak w zasadzie pierwszą chronologiczną odsłoną, od której zaczyna się główna oś fabularna.
Owszem.
Więc M G S jeden czy dwa, albo jeszcze wcześniejsze odsłony jeszcze z ery dwa D dzieją się później niż Snake Eater. Dlatego też
Tak. W ogóle jeżeli ktoś by, byłby zaciekawiony, o chuj chodzi w ogóle w całym Metal Gearze, w całym uniwersum, to polecam. E, one już mają z dziewięć lat, czy dziesięć nawet, e, takie krótkie e, felietony, opowiadania, e, lore i historii, em, bardziej po prostu historii od Energika. E, pierwsza część jest chyba właśnie w całości odnośnie mm, początków, czyli właśnie tego, co się dzieje w Snake Eaterze. Mm, no i później chronologicznie to przechodzi po, w kolejne części, kończą, kończywszy na części czwartej Guns of the Patriots.
yy, która jest yy, zwieńczeniem historii, yy, jeżeli chodzi o, o chronologię.
gra jest idealną częścią, żeby rozpocząć całą przygodę z serią. W tej części wcielamy się w postać Naked Snake'a, czyli jednej z centralnych postaci w całym uniwersum Kojimy. Akcja gry rozgrywa się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku w dżungli na terenie Związku Radzieckiego. Jako Snake musimy wykonać tajną misję, aby uratować sowieckiego naukowca, który pracuje nad tajną bronią. Może to brzmieć jak kolejny zwykły film szpiegowski, jakich jest wiele, ale nie zapominajcie, że jest to gra stworzona przez Hideo Kojimę. Kolesia, który dodał do gry cutscenkę, co zajmuje ponad siedemdziesiąt minut, więc tu nie będzie w kaszę dmuchał pierwszej lepszej fabułki.
Oj tak, Kojima Wolf.
Możecie po M G S-ie oczekiwać zwrotów akcji, komentarzy politycznych, kłamstw, zdrad, wątków filozoficznych i to wszystko polane sosem zwanym patriotyzmem. Czy skłamałbym, gdybym powiedział, że gra jest mocno nastawiona na fabułę? No raczej nie. Gry Kojimy kładą dość mocny nacisk na fabułę oraz dość sporą ilość cutscenek. Jest to bardzo charakterystyczne dla tego twórcy i nie każdy może być tego fanem. Nie można jednak odebrać tego, że historia w Snake Eaterze należy do tych bardziej intrygujących. A co do kwestii, jak się w to w ogóle gra, M G S A trzy można zaliczyć jako klasykę gatunku skradanek trzecioosobowych.
Mhm.
Tylko z racji, że jest to gra autorstwa Hideo Kojimy, nie może to być zwykła i normalna skradanka, jak Splinter Cell czy inne podobne gry z tego gatunku. Nie, trzeba było coś dodać, co teoretycznie nie pasuje do siebie. W taki oto sposób w Snake Eaterze znajdziemy mechaniki związane z survivalem i to w grze, która powstała na długo przed wielkim boomem i hypem na ten gatunek. Aby odzyskać staminę, gracz był zmuszony do polowania na zwierzęta lub do zbierania roślin. Oprócz tego musimy korzystać z konkretnych przedmiotów, aby wyleczyć Snake'a. Całość daje dość mocny vibe obecnych survivali pokroju jakiegoś The Foresta czy innych
Konkretne, tak. No wiadomo, no, jesteś zrzucony, o Jezu, ta scena. E, jesteś zrzucony na, <laughs> na, na terytorium wroga, do dżungli, kurwa, masz sobie poradzić, nie? Jako tajny, e, tajny agent, e, jak zwał, tak zwał. Mm, więc nie, no, pod względem tu Kojima e, mm, oczywiście miał, że i gameplay musi być ciekawy, i sama fabuła y, i mm, historia opowiadana też jest, też ma być y, ciekawa. Nie ma być aż tak sztampowa, ma być jakaś taka trochę czasami niejednoznaczna, mm, co widać na przykład po <laughs> Death Stranding. Um, I tylko, że mm, na przykład nawiązując do ostatniego Mafia The Old Country, <laughs> e, gdzie tam fabuła jest, nacisk na fabułę położony, przez co te to jedna trzecia, jedna czwarta gry, która się opiera faktycznie o jakiś gameplay, no to ten gameplay jest co najwyżej poprawny. Maksymalnie poprawny, pięć na dziesięć.
Reszta to są cutscenki. To tutaj jest i nacisk na cutscenki, i na reżyserię tych cutscenek, i na sam, sam plot, ale też gameplay jest przemyślany i jest, wszystko tu ma jaki, jakiś sens. A jeżeli nie ma sensu, to można zawsze to dopowiedzieć, że to jest Kojimizm. <laughs> To jest niesamowite, kurwa, gry od Kojimy. Kurwa. Jak coś nie, nie, nie jesteś w stanie jakoś tak logicznie wytłumaczyć, to powiesz, że, to powiesz, że to jest Kojimizm i chuj. <laughs> Ale to, no, te, te gry są takie, że albo się je kocha, albo się je omija po prostu. Może nie, nie nienawidzi, bo nienawiść to jest bardzo mocne słowo. Nienawidzieć to ja mogę, bardzo dużo rzeczy mi się tutaj <laughs> narzuca, ale nienawiść to jest po prostu duże słowo.
Podobnych. Tylko te mechaniki były już w dwa tysiące czwartym roku. Oprócz tego charakterystycznym elementem dla tej odsłony są również kamuflaże, które główny bohater może zakładać, aby lepiej wtopić się w otoczenie. Na ekranie mamy odpowiedni wskaźnik, który pokazuje, jak bardzo zlewałem się wśród tych wszystkich krzewów czy drzew. Dobieranie odpowiedniego kamuflaża ma ogromne znaczenie w całej mechanice skradania i stanowi jeden z kluczowych elementów całej gry.
O jest, tak. No. Aż mi się przypomina Splinter Cell. Pierwsze trzy części tak naprawdę klasyczne są, są najlepszym przykładem. Tam jest pięknie pokazane na interfejsie, jak bardzo cię widać, jak bardzo jesteś oświetlony i jak bardzo cię słychać. I jest też na przykład, jeżeli chodzi o dźwięk, to jest pokazane, jeżeli na przykład pada deszcz, jest burza, cokolwiek, albo ktoś coś, nie wiem, strzela, trenują gdzieś na, na jakimś poligonie obok, to widać też ten threshold, ten punkt. Yy, jak jesteś ciszej, to cię w ogóle nie słychać, bo jesteś po prostu zagłuszany przez otoczenie. Coś cudownego.
Nie mógłbym jeszcze nie wspomnieć o chyba najbardziej charakterystycznym elemencie tej odsłony, a chodzi mi tu dokładnie o starcia z bossami.
Bossy?
Każda walka jest na swój sposób unikalna i pamięta się je jeszcze przez długi czas, przez ich symbolikę czy to, jak zostały zrealizowane. Jednym chyba z ciekawszych bossów jest The End, którego dało się w ogóle pominąć, zabijając go w jednej z cutscenek, albo w czasie faktycznej walki z nim wyłączyć grę na parę dni i boss sam umierał ze starości.
<laughs> Niesamowite.
Albo w czasie walki z Ocelotem, który z każdym momentem zaczynał strzelać coraz lepiej. Żeby wam niepotrzebnie spoilerować, resztę walk będziecie musieli odkryć sami, ale możecie być pewni, że są to na pewno dość pamiętne starcia.
Oj tak.
Dobra, myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o podstawowego Metal Geara. W takim razie wreszcie możemy przejść do tego, co tak właściwie dodaje i zmienia remake. Najważniejsza informacja na samym początku: przy remake'u nie pracował oryginalny twórca, czyli Hideo Kojima.
Jak dobrze wiemy, jest on w dalszym ciągu skłócony z Konami. No i tak szczerze, bliżej temu remake'owi jest do jakiegoś remastera pokroju wydanego w tym roku Oblivion Remaster, niż do takich remake'ów Resident Evil. Jest to bardzo, ale to naprawdę bardzo wierny remake. Do tego stopnia, że nawet cutscenki mają identyczny czas trwania jak w oryginale.
O tak.
Nawet niektóre animacje wyglądają bardzo podobnie jak te z
<laughs> No bo jeżeli coś działa, to po co to zmieniać, nie? Jakby, jak to było, lepsze jest wrogiem dobrego? Jak coś jest dobre, to po co to zmieniać? No, zwycięskiego składu się nie zmienia w piłce i tak dalej. Eee, więc jeżeli te cutscenki były, <laughs> no stały się kultowe przez, e, przez, e, to, przez konkretne powody, to po co te cutscenki zmieniać? Po prostu je zremasterowali. Mm. No i widać, jak to, e, że niewiele trzeba. No wiadomo, że trzeba pracy, jeżeli chodzi o, o tekstury, światło i tak dalej, ale choreografię tak naprawdę i animację, no masz już wszystko zrobione, więc to jest kwestia wiernej, wiernej kopii, tylko że w lepszych, w lepszej oprawie graficznej.
identyczny czas trwania jak w
No, cudownie.
oryginale. Nawet niektóre animacje wyglądają bardzo podobnie jak te z dwa tysiące czwartego roku, co niektórzy mogą uważać za zaletę, inni jako skok na kasę. Całość została przeniesiona na Unreal Engine pięć, co raczej nie powinno jakoś nikogo dziwić. Delta Snake Eater doczeka się bardziej quality of life niż faktycznych zmian. Dodano między innymi szybki dostęp do zmiany kamuflażu, żeby nie było tak jak w oryginale, że co chwilę trzeba się przeklikiwać przez menu. Mamy również dwa tryby kamery do wyboru.
No okej.
Legacy, czyli ten naśladujący pierwsze wydanie M G S A trzy, gdzie kamera była ulokowana wysoko nad postacią, oraz nowy, bardziej współczesny. Z ciekawszych rzeczy to w remake'u każda rana, zadrapanie, ślad po postrzale ma nie znikać nawet po wyleczeniu. Jest to system, który ma sprawiać, że przejście gry dla każdego z graczy będzie bardziej unikalne. Do gry ma również powrócić minigierka Snake versus Monkey, w której Snake ma za zadanie złapanie małp rozsianych po mapie.
<laughs>
Tak, jest to ewidentnie gra stworzona przez Japończyków. Na premierę niestety nie będzie dostępny tryb multiplayer zatytułowany Fox Hunt. On sam ma się ukazać jesienią tego roku, ale dokładna data nie jest jeszcze znana. Tryb multi, jak sami zresztą twórcy to zaznaczają, będzie czymś na zasadzie gry wchowanego, w którym gracze za pomocą kamuflażów będą musieli się między sobą ukrywać.
Okej.
Warto podkreślić, że nie będzie w nim żadnych mikrotransakcji. Jest to napisane na oficjalnej stronie gry, więc miejmy nadzieję, że któregoś dnia Konami nie zechce tego zmienić i nie dodać jakichś fajnych skinków nawiązujących do poprzednich odsłon serii.
No miejmy nadzieję.
Podstawowa edycja Metal Gear Solid Delta Snake Eater kosztuje trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy z dostępem do gry dwudziestego ósmego sierpnia. Jest również dostępna wersja Deluxe, która zawiera zestaw strojów, wyposażenia i kamuflaży dla Snake'a, no i ten nieszczęsny czterdziestoośmiogodzinny wczesny
O, to jest kurwa padaka, to jest największy minus potencjalnie, oprócz ewentualnie jeszcze jakiejś optymalizacji, która może coś tam leżeć, bo to Unreal to zależy tak naprawdę od yy, od takiego, no od ogarnięcia studia, nie? Czy, czy to zoptymalizują, czy nie. Znaczy na gameplayach, na, na tych urywkach co pokazywał, no nie wygląda to źle. Zobaczymy, jak będzie na przykład na moim kompie, który nie jest endgame'owy, jest taki, który powinien mi starczyć na Full H D, żeby w tych powiedzmy wysokich se radzić. Mam nadzieję. Ale te, ta cena to to jest kurwa, ktoś tam solidnie spadł kurwa z rowerka. <laughs>
dostęp do gry, czyli zamiast grać dwudziestego ósmego będziecie mogli grać dwudziestego szóstego sierpnia. Tak jeszcze, niezależnie od edycji, każdy, kto zrobi preorder, dostanie strój Snake'a w białym garniturze. Niestety, ale my Polacy znów mamy jedną z najwyższych cen na świecie.
No oczywiście.
Oprócz tego remake nie będzie posiadał polskiej wersji językowej, nawet napisów. W piątek dwudziestego drugiego sierpnia spadło embargo na recenzję.
No jest to też minus.
Gra na Metacriticu ma łączną notę w wysokości osiemdziesięciu sześciu punktów i ogólny odbiór jest dość pozytywny.
No okej.
Można w recenzjach przeczytać, że jest to wierne odświeżenie gry i dostosowali ją pod obecne standardy. Jednak jak dobrze wiecie, lepiej takie recenzje brać trochę z przymrużeniem oka i nie traktować tego jako wyznacznik jakości.
No. I to wielkim przymrużeniem oka.
Co jednak może trochę niepokoić, to testy od Digital Foundry, którzy sprawdzili, jak remake sobie radzi na PlayStation pięć. M G S ma mieć ogromne spadki nawet do trzydziestu F P S ów na P S pięć Pro i gra ma posiadać problemy z utrzymaniem stabilnego klatkażu, co nie nastraja jakoś pozytywnie do optymalizacji gry. Za to wymagania do wersji pecetowej możecie zobaczyć teraz na
No to ciekawe. Co ciekawe, minimalne i <laughs> nie wiem, trochę, trochę się chyba minął sens, e, rozminęli się z sensem tych, tych wymagań na Steamie. Ja nie wiem w sumie, od czego to zależy. No bo tu masz, yy, w przypadku A M D masz ten sam procesor, ale w przypadku Intela to już jest yy, już jest nieco lepszy, zamiast i pięć i siedem, żeby grać w konfiguracji zalecania. Zresztą co to znaczy zalecana? Bo minimalna to według mnie to, to jest też jakby do ustalenia, powinno być napisane dokładnie, tak jak przy niektórych takich planszach z wymaganiami.
Mm, na przykład, że przy tej konfiguracji powinno ci to działać w Full H D w sześćdziesięciu klatkach. Jeżeli chcesz Full H, na przykład nie Full H D, ale tysiąc czterysta czterdzieści p w sześćdziesięciu klatkach, to musisz mieć przy, mniej więcej to i tak dalej, i tak dalej. A tutaj to w sumie chuja ci mówi, nie? Jedynie co ci mówi, to jakby najwięcej co ci mówi, to to ile to mniej więcej będzie zajmować. Um.
Ekranie. I to właściwie wszystko, jeżeli chodzi o remake Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Myślę, że przybliżyłem wam choć trochę temat tego, czego możecie się spodziewać po tej grze.
Okej.
Dajcie znać w komentarzach, czy planujecie zagrać w remake Metal Geara. Natomiast jeżeli będziecie chcieli zobaczyć jakiś bardziej taki szczegółowy film na temat tej gry, to może coś dla was skombinujemy. A na ten moment odsyłam was do poprzedniego filmu na naszym kanale oraz zapraszam na nasze sociale oraz stronę internetową, bo pomaga nam się to rozwijać. Trzymajcie się i cześć.
No i cześć. Elo. Super, no to w takim razie czekamy tak naprawdę na wtorek, aż ym, ludzie, którzy kupili te, ten, ten, ten preorder z wcześniejszym dostępem, będą grali. Pojawią się pierwsze właśnie nagrania na YouTubie, jakieś porównania, yy, będą, będą jakieś opinie yy, pierwsze na streamach, będą jakieś porównania yy, wydajności, yy, takie nie zrobione przez recenzentów, tylko przez normalnie ludzi, którzy faktycznie wezmą grę i ją przetestują <laughs> pod względem optymalizacji, bo to jest tak naprawdę najważniejsze. No i zobaczymy. Nie nastawiam się na pewno na jakąś grę wszechczasów. <laughs> Na, na pewno nie. Nastawiam się po prostu na po prostu całkowity remaster graficzny i w sumie tyle, żeby się to po prostu komfortowo, komfortowo grało na obecnych P C-tach, no bo wiadomo, że w trójkę to głównie na P S trzy, na P S dwa e, najlepiej grać, nie? Na P S trzy? No, mniejsza o to. No, generalnie starych konsolach. No nic, no ja jestem ciekawy. Pewnie kupię, ale pytanie, czy od razu. Też kwestia tego, że w piątek wychodzi patch do P E dwa i mam plan napierdalać srogo, yy, więc z tym M G S-em pewnie nieco poczekam. Albo najpierw poczekam, chociaż nie, no kurwa, nie wiem, nie wiem. Napiszcie, jak wy sądzicie, czy będziecie kupować Snake Eatera, czy będziecie w P O E grać, albo w co innego. Tak, trzymajcie się, bye.